W dniach dziewiątego jedenastego sierpnia na terenie naszej gminy odbył się piętnasty ogólnopolski spływ kajakowy z husarią po Czernicy, w ramach którego turyści z całej Polski pokonali Czernicą trasę trzydziestu kilometrów. Zanim jednak zwodowano kajaki, na terenie leśniczówki Łuszczyn odbył się wieczór komandorski. Członkowie P T T K Husaria szczegółowo omówili kwestie organizacyjne, a uczestnicy spływu poznali wszystkie osoby funkcyjne. Oficjalnego otwarcia spływu dokonał prezes Husarii Wiesław Kasprzak.
Piętnasty spływ ogólnopolski uważam za otwarty. Bawimy się jak tylko potrafimy.
Bo tu jest wasze miejsce. Tu macie ciasny, ale własny. Tu jest wasze miejsce. Tu jest wasze.
Trasa spływu zaczynała się w miejscowości Łuszczyn, a kończyła w Czarnym. Uczestnicy na jej pokonanie mieli dwa kolejne dni. W tym roku pogoda dopisała, co miało odwzorowanie w liczbie uczestników.
W sumie płynęło siedemdziesięciu uczestników. Najdalsze osoby, które przyjechały do nas tutaj, to są turyści z całej Polski, ale osada, która mieszka najdalej, są to Katowice. Bardzo sobie chwalą tą rzekę, jest bardzo czysta, piękna, malownicza. Wszystkim bardzo spływ się spodobał. Oczywiście zakwaterowanie mieliśmy w leśniczówce pod namiotami. W tej chwili jeszcze impreza trwa nadal i myślę, że do godziny osiemnastej zakończymy tą imprezę. Płynęliśmy z leśniczówki Niedźwiady, Łuszczyn do rzeką Białą. Następnie wpłynęliśmy do rzeki Czernicy. W miejscowości Łuszczyn była baza i obozowisko całe i stamtąd wypływaliśmy już do Czernicy kajakami i zakończyliśmy przy moście tutaj w Czarnem.
Ogólnopolski spływ kajakowy jest dla naszej gminy niebywałą formą reklamy. Ludzie z różnych zakątków Polski mają bowiem okazję podziwiać piękno rzeki Czernicy i terenów zielonych. Kilku uczestników spływu podzieliło się z nami swoimi wrażeniami.
Trasa prześliczna, nawet pogoda dopisała, troszeczkę wiaterku. No pierwszy odcinek mieliśmy szesnaście kilometrów, drugi odcinek mieliśmy czternaście. No i troszeczkę było przeszkód, co jest atrakcją na rzece. Była rzeka Biała i teraz Czernica, gdzie kończymy tutaj w Czarnym. No rzeka jest typowo dzika, trzeba przyznać. I w ogóle jest typowy plener, bardzo dużo zieleni, no i wszystkie drzewa praktycznie aż do wody schodzą, także jest, płynie się w takim szpalerze drzew, jak to się mówi.
Przyjechaliśmy z Chodzieży już któryś raz ekipą z Eurohurtu. Oczywiście świetnie się bawiliśmy, jak zwykle. Rzeka y, płytka, bezpieczna. Nie było żadnych poważniejszych wywrotek ani y, kolizji. Trzeba było pomagać, przepychać kajaki. Naprawdę świetna zabawa. No i tyle. No, kontakt z naturą oczywiście najbardziej przyjemny. Z dziećmi przyjechałam, z mężem i mówię z moją ekipą po raz któryś. I na pewno tu wrócimy. Rzeka no najłatwiejsza nie jest. Było dosyć dużo przeszkód, ale spokojnie wszystko się dało pokonać.
Choć piętnasty ogólnopolski spływ kajakowy z husarią po Czernicy ledwie się zakończył, jego uczestnicy już wyczekują kolejnej, szesnastej edycji, która odbędzie się w przyszłym roku.